Zobacz!
Ten to może to nie.
Patrzy się, co tam jest.
No. Nie, tutaj to nie będzie grało, ale tutaj to nie wiem, wczoraj był naładowany, to jeździły, a ja tam nie mam pojęcia. I tu się przyczepia, zobaczcie, nie wyleci.
A patrz, patrz, zobacz, patrz, patrz.
Tylko że nie wiem, które, wiem, że jeszcze jeździ.
Artur, weź postaw na przytujach i mu ten, tak to mu zrobi zdjęcie, to będzie miał fajne
Chodź, chodź do
No.
zdjęcia chociaż.
tamtego. Co?
Ja to nawet tam nie wiem.
Kurna, takie mówię.
Zobacz.
Kiedyś się...
Oj, to mu lepiej.
Zwarcie się, też alarm się włączy w nocy u tego.
No,
Mówi, to tatuś nie mógł spać, przyszedł do
co to się...
Ale to tak w ciszy nocnej, jak się zabawki jakieś włączą, to jest Boże.
Tak, tak, no a to... A tamten to tak
Ty, a to w nocy.
A u nas przecież kot ile razy.
biorę na...
Ty, ale to samoczynnie się włączył, tu na
No.
No bo to wiesz, to jest
dole był.
To tak jak Paweł opowiadał, Jola kiedyś miała taką kostkę, że jak się przewróciło, to zwierzęta tam, nawet babcia Kasia pamięta.
wykluczenia. No. No.
To później Krysi daliśmy, Krysia była malutka i Paweł mówi, że się w nocy włączyła któregoś razu sama.
Ty, kupiliśmy takiego koguta chińskiego.
Na baterię.
Na baterię, no i
Komar wujka gryzie w buzi.
Irek wziął go do samochodu. I wziął
Którego?
Taki to taka zabawka
Kogo?
zabawkę.
chińska.
A przy...
Komar kogo gryzie?
A
Nie.
No to nie.
Wujka, na buzi.
No i wiesz, jechały do Lublina. Gdzie jaki dołek on przyhamował, kogut pieje, kurczę, Mirek się wkurzył, chciał go wyrzucić, Kamilka nie dawała.
to kogo chciał wyrzucić? Teściowo kurwa, to ja kupiłam.
Nie wiedzieli jak wyłączyć.
A teściowa kupiła.
Tatuś jak kombinuje.
Nie wiedzieli jak go wyłączyć, kurczę.
Ale wzięłaś?
Nie, już nie mogę. I tak napchało mi tak.
Ty, ale patrz, to już ze 3 lata jeszcze nic, żadnej baterii nie zmienił, on pieje jeszcze.
Zjadłam szyjkę, zjadłam talerz rosołu, Tania narobiła swoich.
Nieźle.
Mama,
Inne makarony. Ty, ale patrz, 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 patrz. Widziałeś? Zobacz, patrz, jak przełączę, zobacz, patrz.
Tak, dobrze, dobrze, tam się chciałam, że tam coś się naciska, on tam nie ma siły.
Widziałeś? Renatka, widziałeś? Zobacz, jak to.
Ale coś tam pokazała, on naprawdę ma oczka takie, że ten.
No to tam coś się
Patrz, patrz.
Ale już spokojnie się
naciska.
Ja wiem.
ogarnie.
Jemu nie trzeba dwa razy mówić.
Tam się naciska do przodu, do tyłu.
Masz zajęcie?
Brawo, brawo!
Bo rozgruchotały, poklejony, pocudowany, bo zaś nam przeszedł.
Już chce uciekać, tak?
Naklejkę znalazł.
Jezu, to w bramę, kurde.
Bramy, ryk. Wywinę się, bo to jest nie wytrzyma.
Chciała pojeździć.
No.